Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Dziś przed Tobą film na temat pierwszej pomocy w Bieszczadach. Jeżeli potrzebujesz takiej pomocy, to przygotowywaliśmy dla naszej stro-, dla naszej klientki stronę internetową. Postarałem się, ze względu na to, że nasza klientka prowadzi miejsce, gdzie wynajmuje domki, domki letniskowe. Jest to dosłownie naprzeciwko zapory w Solinie, więc praktycznie samo centrum. To jak przygotowywaliśmy tą stronę, korzystając z własnych doświadczeń, ze względu na to, że mam czwórkę dzieci i psa, którego też zabieram na wyjazdy, więc różne rzeczy już przerobiłem, to doszedłem do wniosku, że warto byłoby zamieścić taką informację o pierwszej pomocy w Bieszczadach. Jeżeli teraz ten film odpaliłeś, odpaliłaś tylko dlatego, że właśnie tej pomocy potrzebujesz, to zatrzymaj ten film, przejdź do opisu filmu, tam jest link do pierwszej pomocy, czyli do wszystkich kontaktów najważniejszych, do szpitala, do weterynarza, do apteki, do mechanika, więc te najważniejsze informacje, jakie w Bieszczadach mogą być Ci potrzebne, staramy, staramy się tam zamieścić na tej stronie. Link masz w opisie, jeżeli coś tutaj postaram się też go wyświetlić. Jeżeli jednak ten film oglądasz, bo zaciekawiło Cię, po co coś takiego robię, pokażę Ci, dlaczego warto na stronie internetowej, szczególnie hotelu, pensjonatu, takiego miejsca, takie coś zamieścić. Możesz ściągnąć tutaj, zajrzeć w ten wzorzec, który sami przygotowaliśmy, ale w filmie opowiem Ci jeszcze parę szczegółów oraz powiem Ci, jaka informacja jeszcze powinna być zamieszczona, bo jeżeli nie chcesz mieć procesu. Tak, bo też tak się może to skończyć. Wszystko w filmie, więc zapraszam Cię do części merytorycznej tego filmu. Cześć, nazywam się Maciek Ziegler. Na co dzień wraz ze współpracownikami zajmuję się wspieraniem małych firm i mikroprzedsiębiorstw poprzez doradztwo oraz wdrażanie nowoczesnych rozwiązań. Specjalizuję się w sprzedaży, marketingu, uczciwym prowadzeniu biznesu oraz w wykorzystaniu technologicznych rozwiązań, które ułatwiają prowadzenie działalności. Wspólnie z moim zespołem zapewniamy kompleksowe wsparcie naszym klientom. Razem z moimi współpracownikami tworzymy grupę SukcesStudio, na którą składają się SukcesStudio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagające.
Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe oraz sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy kanały już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google na platformach Meta, Facebook, Instagram i LinkedIn, podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Kursy SukcesStudio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę SukcesStudio. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i prezentuję na tym kanale, często poruszam tematy związane z nowoczesnymi technologiami i ich praktycznym wykorzystaniem w biznesie. Jestem praktykiem. Działam od wielu lat, więc tutaj chcę się dzielić wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając i rozwijając biznesy moich klientów. Pierwsza pomoc w Bieszczadach. Jeszcze raz przypomnę, jeżeli potrzebujesz teraz, w tym momencie takiej pomocy, zatrzymaj film. Proszę, zejdź sobie do opisu tego filmu. W opisie filmu jest link Pierwsza pomoc w Bieszczadach. Kliknij, tam będziesz mieć wszystkie informacje, telefony, dojazdy, mapki, wszystko jest. Więc tylko brać i korzystać. Jeżeli zaś oglądasz ten film, bo chcesz wiedzieć, co chcę Ci pokazać, a myślę, że będzie to ciekawe, to kontynuujmy. Zacznijmy od tego, skąd to się w ogóle wzięło. Powiem Ci, przykład był prosty. Sam pojechałem na wakacje. Jedno z moich dzieci ugryzł owad paskudny, spuchło wielkie oko, no i trzeba było poszukać coś na to, na tą sytuację. Zacząłem szukać punktu aptecznego. Dobra, umówmy się, że nie byłem wtedy w Bieszczadach, tylko zupełnie na drugim końcu Polski. I wyobraźmy sobie taką sytuację, że jak przyszło co do czego, to okazuje się, że nie wiem, gdzie jest punkt apteczny. W Google próbowałem znaleźć, nie bardzo znalazłem. No i jest problem. Pomyślałem o szpitalu, ale też w sumie nie bardzo wiedziałem, gdzie jest najbliższy. I w ten sposób To, co się dzieje w praktyce, najlepiej wdrożyć tam, gdzie mam możliwość. Takie coś robię nie tylko tutaj na stronie właścicielki akurat domków w Bieszczadach, ale takie coś zrobiłem chociażby na stronie znanej z Lublina pani psycholog, psycholog walki Małgorzaty Drozdowskiej-Pachuty. Na jej stronie też możesz znaleźć informację znowu psychologiczną, pod jakie numery zaufania można zadzwonić i w razie czego jakie tam informacje możesz uzyskać. Więc to nie jest pierwszy raz. Nie wiem, skąd to wiem, ale czasami zdarzały się sytuacje takie w moim życiu, że komuś powiedziałem kup gaśnica, a za dwa dni miał pożar. Nie wiem, może mu wykrakałem, powiesz, no ale... A może nie. A może zostałem ja użyty jako narzędzie do tego, żeby komuś coś przekazać? Nie wiem, nie będę w to wnikał. Najważniejsze jest to, że na stronie, którą przygotowywaliśmy dla właścicieli ki domków w Bieszczadach, zamieściliśmy taką informację. Czyli mamy przycisk Pierwsza pomoc, jeżeli na nią klikniesz, otwiera się strona i teraz dzieje się magia, bo tam masz wypisane poszczególne rzeczy. Doszliśmy do wniosku, że pełna pomoc to po pierwsze część medyczna, więc gdzie jest najbliższa przychodnia, lekarz, szpital, jakie są szpitale w okolicy i gdzie. No bo są różne sytuacje. Ktoś skoczył, złamał nogę, zalał sobie oko, czymś tam zapruszył coś. No gdzie z nim pojechać? No trzeba wiedzieć gdzie. Wtedy sobie zwykle przypominamy, gdzie tego szukać. Tutaj wyszedłem z tym naprzeciwko klientów, więc jest taka możliwość. Drugą rzeczą to są rzeczy farmaceutyczne, czyli te punkty apteczne, apteki, gdzie w najbliższej okolicy kupić leki, tego typu rzeczy. Też postarałem się zamieścić informacje kontaktowe pod tym kątem. No i kolejna rzecz. Bierzmy pod uwagę, że dosyć często na wakacje wyjeżdżamy z naszym ukochanym zwierzakiem. Czy to jest pies, czy kot, czy papuga, czy małpa, czy chomik, <laughs> nie wiem, no jakieś inne zwierzątko. I czasami z nim bywa problem, bo jest nowe miejsce, nowe zapachy, nowe smaki, nowa woda, a może coś tam ktoś coś zostawił gdzieś i jest problem ze zwierzątkiem, albo zwierzątko zostało użarte przez jakiegoś owada czy coś, czy dziabnięte przez żmije, które przecież są w różnych miejscach. W każdym razie problem ze zwierzakiem, no to kontakt z weterynarzem, więc tutaj też mamy takie informacje. No i bierzmy też, też pod uwagę, że w Bieszczady przyjeżdżamy, Jednak takiej wielkiej infrastruktury jak w Warszawie to tam nie będzie. Więc jeżeli będziesz mieć problem z samochodem, no to możesz mieć problem, gdzie w tej sytuacji zadzwonić. No możesz do znajomych z Warszawy albo assistance jakiś, jeżeli masz wykupiony i przyjedzie laweta i już. A może to jest jakaś drobna rzecz i miejscowy mechanik jednak da radę coś z tym zrobić. No to w takiej sytuacji możesz wybrać jeden z numerów, który jest dostępny w tej sprawie i po prostu skorzystać. I do tego Cię właśnie namawiam. Czyli tą część, co się w tej części znajduje, jakie informacje możemy tam uzyskać, mamy za sobą. A teraz przejdźmy do części, gdzie opowiem Ci o temacie prawnym i tego, jak to zastosować w firmach. Tutaj teraz e, musisz wiedzieć o ciekawostce. Ostatnio dowiedziałem się coś takiego, że pewna firma zrobiła sobie ranking pewnych działalności. Ja będę trochę tak anonimowo mówił, bo ja nie chcę naprowadzić na konkretną sytuację, bo ja też nie chcę procesu sądowego za głupotę. Więc sprawa wyglądała w ten sposób. Ktoś sobie wymyślił ranking na stronie internetowej firm, które wykonują pewne usługi. I wszystko byłoby pięknie, tylko pewna firma poczuła się urażona, ponieważ ona jest na drugim czy trzecim miejscu w Polsce, a w rankingu jej nie wymieniono. I wiecie, co ta firma zrobiła? Zamiast zgłosić się do tej firmy rankingującej, czy, czy po prostu to olać, to poczuła się bardzo urażona i zgłosiła sprawę do sądu, jako zniesławienie i inne takie rzeczy. I teraz według mnie, tutaj może prawnicy mnie poprawią, ale warto zamieścić taką klauzulę, że po pierwsze to ja się osobiście sam przyznaję do tego, że stworzyłem ranking według mojej wiedzy, umiejętności i tak dalej. Być może, że dobrze nie przeczesałem internetu, być może, że o jakichś firmach nie wiem, zapomniałem, czy osobach, czy innych rzeczach, które mogłyby też w tym rankingu, czy w tej informacji się znaleźć. W takim razie proszę o kontakt mailowy. Jeżeli ktoś chce się tutaj znaleźć, no to to dodam, tak? No przecież czym jest problem? Z tym, że też bierzmy pod uwagę, że tutaj w wypadku tych informacji, które są zamieszczone na stronie solinadomki kropka com, to są zamieszczone tylko informacje, które rzeczywiście poleca właścicielka. Często miała okazję przerobić pewne sytuacje i przez to ma odpowiednią wiedzę, gdzie, w którą ścianę kopać i za którą klamkę szarpać.
Więc to też jest jej subiektywne doświadczenie i ocena, więc nie można tutaj do niej mieć pretensji, że mamy wymieniony ten warsztat, a nie inny na przykład, albo tego weterynarza, a tamtego nie. Widocznie tak było. To jest ze mną tak samo w mojej okolicy, w okolicy powiedzmy, no weźmy czterech, pięciu kilometrów. Myślę, że jest co najmniej dziesięciu weterynarzy. Z tego dwóch stanowczo bym odradził, żeby do nich stanowczo bym powiedział, że broń Boże do nich. I dobrze, oni może się świetnie reklamują, kupę kasy wydają na reklamy. Nie, stanowczo nie, bo mam bardzo złe doświadczenia. Jedno z moich zwierząt nie żyje dzięki temu, więc na pewno nie polecałbym. Po prostu, mówię to wprost. Dobrze, to mamy tą część opowiedzianą. To jeszcze opowiedzmy sobie, dlaczego w ogóle warto na stronie hotelu, zajazdu, pensjonatu takie informacje zamieszczać. Bierz pod uwagę, że Twoja strona internetowa powinna być świetnym źródłem informacji dla klienta. Im lepsze są tam informacje, bardziej przejrzyście pokazane, bardziej aktualne, to ona jest naprawdę użyteczna dla Twojego klienta. A jeżeli klient ma dobre doświadczenia z Twoją firmą, no to bardzo często wróci. Albo nawet jeżeli nie wróci, to często poleci Twoje usługi. No tak to wszystko działa. Żyjemy w globalnej wiosce. Takie rzeczy nie pozostają anonimowe. Więc jeżeli jest źle, to natychmiast będzie o tym wiadomo w internecie. I tak samo, jeżeli jest dobrze, spotykasz się z dobrymi ludźmi, z dobrym podejściem do klienta, spotykasz się właśnie z otwarciem na to, żeby ludziom rzeczywiście pomagać i służyć. Zauważ, że staram się to robić w mojej firmie, to zyskujesz niesamowicie. I to Marcin Osman używa takiego słowa, ja wiem, że to nie jest jego, bo to już dotarłem do książek, gdzie to też jest wymienione, coś takiego jak ekonomia wdzięczności. Istnieje coś takiego jak ekonomia wdzięczności. Przykład chociażby nawet ta hostessa, która w sklepie częstuje cię kawałkiem wędliny, sera, nie wiem, cukierkiem, czy jakimś próbką jogurtu i zastanawiasz się, kurczę, no wypadałoby to chyba kupić, no bo tu ładna dziewczyna, ładnie się uśmiecha, zachęca, no, no, no zżarłeś, to teraz, wiesz, weź tu coś z tego stojaka, tak? I często bierzesz. To jest już ekonomia wdzięczności na przykładzie hostessy, która Niektórzy mówią złośliwie, wciska rzeczy klientom, ale to działa. Tutaj pokazuję Ci rzecz, która nie kosztuje Cię dużo, bo zebranie tych informacji myślę, że zajmie Ci no, godzinę, może dwie, poukładanie i zamieszczenie tego na swojej stronie. Może zrobienie obrazka, inne rzeczy trochę potrwają, ale Twoja strona nabiera innego wyglądu. Jest rzeczywiście otwarta na klientów. Nie jest taką, że podoba się prezesowi, podoba się klientom, bo znajdują tam informacje, których nawet by nie oczekiwali, ale je tam znajdują i wiedzą, że dzięki temu mogą na Ciebie liczyć. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że podsunąłem Ci pewną myśl. Mam nadzieję, że w ten sposób Ci pomogłem. Jeżeli film Ci się podobał, to oczywiście poproszę łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz symbol dzwoneczka. Jeżeli naciśniesz symbol dzwoneczka, będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach na moim kanale. A mój kanał to SukcesStudio pisane razem. Na tym kanale już jest ponad pięćset filmów, więc jest po co nam wchodzić, jest co pooglądać. Staram się coraz bardziej, aby firma moja wykonywała tak zwaną sprzedaż doradczą, więc jest tam naprawdę dużo mięcha i ciekawego materiału. Więc zachęcam, skorzystaj. Jeszcze więcej tego jest na mojej stronie internetowej sukcesstudio kropka p l. Tam na tej stronie, jeżeli wejdziesz, możesz wybrać w górnym menu słowo blog i pojawi Ci się blisko dwadzieścia kategorii, w których są już artykuły, w których są poszczególne filmy, też te same, które są na YouTubie, więc możesz do tych wszystkich materiałów w prostszy sposób dotrzeć. Korzystaj, to jest dla Ciebie, nie dla mnie. Więc zapraszam, skorzystaj, no i niech Ci to da jak najwięcej. Jeżeli potrzebujesz porozmawiać z kimś na temat swojego biznesu, jak coś tam poprawić, zmienić, pozyskiwać więcej klientów, czy w ogóle, aby biznes był lepszy niż ma sąsiad, to zapraszam, porozmawiajmy o tym. Możesz skorzystać z darmowych konsultacji. Wystarczy wejść na moją stronę internetową sukcesstudio kropka p l, prawy górny róg jest przycisk darmowa konsultacja. Klikasz, wypełniasz formularz, podaj jak najwięcej danych, lepiej się przygotuję do takiej konsultacji. Umawiamy się na konkretny dzień, porozmawiamy, postaram się przedstawić jak najwięcej ciekawych rzeczy. No i mam nadzieję, że z tego skorzystasz. A Jeżeli chcesz więcej porozmawiać, mamy konsultacje płatne, więc też nie ma problemu. Zapraszam, możesz z tego skorzystać. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem Ci pokazać w tym filmie, przedstawić. Mam nadzieję, że był wartościowy. Dziękuję Ci bardzo za jego obejrzenie aż do tego momentu. Życzę Ci wszystkiego dobrego, powodzenia i zapraszam do obejrzenia kolejnego materiału, który za chwilę postaram Ci się polecić. Dziękuję, miłego dnia. Do zobaczenia.